Witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Yy, Mega świnie już nagrałem wcześniej, ale tutaj chciałem coś zacząć, bo mi się coś tutaj zepsuło, bo mam tu i chcę zagrać w to i mi to tak robi, to co jak zagram na solo, to no właśnie, nie ma, jest normalne solo, no to ja nie rozumiem, o co tu chodzi. Przecież tu było z tymi hypercharge'ami, a nie mogę w to zagrać w ogóle, bo tego nie ma. Jakieś dziwne to jest. No ale dobra. Chwila, tego El Primo. Mogę kupić gadżet, ale nie mogę go. Ja chcę tego hypercharge'a. No ale nie mogę. Yy, no bo nie wiem dlaczego. Jakieś drugie przyspieszenie. I to, dobra, to dam. Ale nie wiem, o co tu chodzi, bo ja chcę zagrać w te hypercharge, no ale nie mogę jakoś. Ja tego nie rozumiem. Mm, ale dobra. Spróbuję tak na solo po prostu zagrać. Ale nie wiem, dlaczego tak dziwnie jest jakoś. Bo było tak, że yy, no właśnie, no tak było, to tak ja nie rozumiem tego. Bo przecież dlaczego tak jakby nie mogę zagrać w to wyzwanie? To tak bez sensu jest, no ja nie wiem, o co tu chodzi. Ała, dostałem. Tam Nita siedzi. Nie, no i zginąłem. Ale ja nie rozumiem, o co tu chodzi. Yy... A już jest Angelo w grze? siedemdziesiąt sześć. To nie ma jeszcze. Kit. Obecnie odblokowujesz. Ja nie mogę, ja tu nie rozumiem tego wszystkiego, o co tu chodzi. Um, na przykład takiego... No bym chciał to... No ale nie mogę, bo nie mam na jedenastej mocy El Primo. Ale dalej nie rozumiem, dlaczego ja nie mogę w to zagrać. Misje specjalnych. Koniec za pięć dni. Nie rozumiem właśnie tego. Nie wiem, spróbuję może zresetować Brawla. Zobaczę jeszcze raz, o co tu chodzi. A ja najwyżej to po prostu będę grał solo, no ale no o co tu chodzi w ogóle? No tak nie rozumiem tego. To jest jakieś dziwne.
Nie rozumiem. Ale dobra, za to jak będzie można Angelo odblokować tak, że za te, za kredyty, to ja tak jakby od razu będę mógł go odblokować, bo mam sporo gemów. A jeszcze sześćset skita by przeszło najwyżej. Huh, nie trafia, nie trafia. Hmm. Siema. Dobra. Dobra. A co mi to, ale mi laguje, o co tu chodzi? Dobra, dzięki i cześć. Ile tu Piperek? Edgar na pięciu. Dobra. <laughs> Uciekam. <laughs> Ale dobra, dobrze to wyszło. Oj, Leon i Edgar to podwójne problemy. I Piperka potrójne jednak. Oła. Dobra, unik. No, kubik. Jakby mi jakiś gość nagle wyskoczył, to bym gadżet nacisnął. Dobra, sześciu już zostało. Lecę. O, Piperka, Piperka. Edgar. Okej. Edgar dał się trochę zrobić. O, ale mi zlagowało. No i Piperka porobiła Edgara. A Edgar, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie no, jak gość skoczył dziwnie. Ale dlaczego ja nie mogę tego wyzwania zagrać, no? Ja je muszę zrobić. O, ale dostałem. A, jeszcze Piperka tam jest. Let's go. Dobra, zaraz po to pójdę, ale się trochę uleczę. Dobra, cztery tysiące. Dobra, trzecie miejsce, ale dobrze się bawisz, tak. Tylko ja tego nie rozumiem. O co tu chodzi? Dlaczego ja nie mogę w to zagrać? Po prostu normalnie jakoś. No halo. No, ja chcę to zrobić. Jakbym zagrał z Spike'iem czy Edgarem na przykład. Yy, mam pomysł. Wezmę to i se nabiję Hypercharge'a, go użyję i zobaczymy, czy mi zaliczy. Bo jest taka specjalna arena. No ale ja tego nie rozumiem, dlaczego ja nie mam. Hmm, ja tego nic nie rozumiem. To jest jakieś zbagowane, że nie mogę w to zagrać. Dobra, tu jest jakiś inny Edgar.
No nie, no i zginąłem. Dobra, nieważne, ale o co tu chodzi? No, halo, no o co tu chodzi? No ja chcę w to zagrać. O co tu chodzi, no? No czemu mnie jeszcze zadymę wzięło? Ja nie mogę, no. Czemu mi na solo to przechodzi? O co tu chodzi? Dobra, nie wiem, o co tu chodzi. To jest jakieś oszustwo chyba. Dobra, ja lecę, ja nie rozumiem tego. Może jutro będę mógł, ale dlaczego dzisiaj? Na przykład ten, y, moi koledzy jakoś mogli w to grać i w to grali. A ja nie mogę jakoś. Nie rozumiem tego. Dobra, lecę tu po kolejnego cubesa. Tu jest gościu bez nazwy. A, dostałem od niego. No chodź. Dostał prawie. Hmm, Griff. Dobra, dzięki. Gdzie ten Griff jest? Gdzieś tu go widziałem. Jakoś uzla zużył. Dobra, nie ma go. Łatwo? Ja nie mogę Amber, no ale ja chcę zagrać tamto. Ja chcę zrobić to. No. Dobra, let's go. A, i tak zginąłem. No ale go przynajmniej porobiłem. Nie zdążyłem kliknąć, czy dobrze się bawię. Na razie nie. Ja chcę w to zagrać. Dlaczego tego nie ma? No, o co tu chodzi? Ja nie rozumiem tej gry. Jakaś dziwna jest. Może spróbuję jutro, no ale dlaczego miałbym nie móc? Tak bez sensu. Ech, ale chciałbym wbić to hiperdoładowanie. Na przykład do El Primo to by było fajne. Bo bym mógł go wbić dalej. Dobra, dzięki. Zadał mi tyle H P. Nie, nie no, ja nie mogę. Nie, ja gadżetu mogłem użyć. Dobra, nieważne. Jeszcze raz. Czemu tam było sześciu, a miałem ósme miejsce? To by nie mieć siódme, ale dobra, nieważne. Mm. Dlaczego to nie działa? Mm.
O! Gość ma tylko gadżet. <laughs> Ale umie rzucać. Ma już ulta. Oj, oj, oj. Nie, nie, no, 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 no. Nie, ja nie chcę zginąć. Nie zamierzam ginąć jeszcze. Dobra. Dziewięciu zostało, ośmiu. Hmm, Edgar na czterech. Ja nie mam żadnego cuba, bo mnie jakiś Dynamike zrobił. Znaczy ten, ale dobra, mniejsza o to. No chodź, gościu, no chodź. Jakby poszedł, ja bym mógł go tak przerzucić do burzy i sobie pójść. Hop, hop. Dobra, dostał. Znaczy, no, dostał. <laughs> Zepsułem to. Yy. No jak brak, brak przeciwników w zasięgu. Chuj. Problemy. Cześć. Dobra, gościu poszedł. <laughs> Ten tam ma już osiem. Chuj, kruk i Spike się teamują. Co to za niekompetencja? No nie, jeszcze mnie chcą porobić. Cześć. Nie, skąd to się wzięłaś? Dobra. No ja nie mogę. Czemu? Ja chcę... No ja nie mogę, ja chcę w to zagrać. Szybki strzał. Dlaczego tego nie ma? Nie wiem, o co tu chodzi. I pewnie jak już nie będę mógł grać, to zresetuję grę i to się pojawi. Hm. Dobra, lecę. To jest Edgar. Dobra, idę po te skrzynki. Ból tu jest. Dobra. Chodź, Edgar. No chodź. Dobra. Edgar się bije z tym gościem. A ja... Nie! Nie zdążyłem. Abym skoczył, ale dobra, minus dwa. No dobra. No wygrać to muszę chociaż trochę. A dlaczego to nie działa? Jutro może będzie działać, mam nadzieję, bo nie rozumiem tego. Mam nadzieję, że jutro to będzie działało. Szkoda, że ten gadżet nie działa na skrzynkach, bo tak to można było skrzynki przestawiać. Jakby było dziesięć El Primo i tak skrzynki poprzestawiać. No poczekajcie. No dobra. Tam jest ten Dynamike. I kolejny Dynamike. I kolejny Dynamike. A Dynamike Lu porobił. Ja mam już cztery. Uj. Dobra.
Nie. Nie. Ja nie chcę ginąć. Mówiłem, że nie chcę ginąć, to czemu go tam zabił? Ech, i w sumie to tylko straciłem pucharki. Hmm. Ja nie mogę. Hmm. Czemu to nie mam nic? Mm, o, El Primo. I na przykład, nie wiem. O, to. Okej, niech tak będzie. Dobra, no ale... Mm, dlaczego? No ja bym chciał to tak... Ja tak bym w to chciał zagrać, no po prostu bym użył dwadzieścia razy Hypercharge'a i, i w sumie by było tyle. I bym dostał... Bym dostał y, jakiegoś losowego Hypercharge'a. Najfajniej było do tego El Primo, bo bym mógł go jeszcze bardziej wbijać. Bo chciałbym go odrobić, może wbić więcej. No tutaj jest, jaką był search. No, jeden strzał został. Czekajcie. No jak brak, brak przeciwników w zasięgu? O co tu chodzi? Dobra, ja tutaj może sobie stanę. Dobra, ale gość dostał. Czy ja raz dostanę, już mam ulta. Bu, bu. Ale żebym na Edgara skoczył. Dobra, nieważne. Nie skapnęli się, nie skapnęli się. Dobra, let's go, przeżyłem. Edgar z hypercharge'em. Nium. No nie, no zostawcie mnie. Bijcie się ze sobą, no bardzo dobrze. To ja stąd idę, a tutaj jest Edgar na... Ile on ma? Pięć, dobra. No tam skoczył. <laughs> We dwójkę zginęli. No chodź, no chodź, no chodź, no chodź. No chodź. Chodź do mnie. Oła, ale dostałem dużo. No w sumie jak on ma osiem. Oj, problemy. No jej, jak brak celów. No zostawić mnie proszę w spokoju. Dobra. No. Dobra. O. Dobra. Przeżyłem.
Nie. Dobrze się bawisz? Tak, dobrze się bawię. O, dwie misje zrobiłem. Co? What? Już? Ale przecież ja nawet telefonu dzisiaj nie używałem. Co? No dobra, to dzisiaj będzie krótszy odcinek, jak trochę. O co tu chodzi? Ja nie mogę. Dobra, no to dzisiaj taki krótszy odcinek, no bo coś mi się zepsuło. Ale no jutro może będzie trochę dłuższy. Dzisiaj trochę krótszy odcinek. W dzisiejszym odcinku. Cześć!